Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądałaby nowa produkcja na silniku sprzed 18 lat? No ja w sumie też nie, ale najwidoczniej przyszło nam to ujrzeć w nowo powstałej strzelance FPP opartej na tej samej architekturze co Half-Life 2. To, co teraz oglądacie, to moje pierwsze spostrzeżenia na temat gry Military Conflict Vietnam. Gra jest aktualnie dostępna na Steamie w formie wczesnego dostępu, także nie traktujcie tego jako recenzja, bo do premiery jeszcze daleko, a wiadomo, do tego czasu może się trochę pozmieniać. Słyszeliście kiedyś o takiej serii gier jak Day of Defeat? Drugowojenne, wieloosobowe FPS-y, w których nie było żadnego systemu progresu, skomplikowanych mechanik, milion broni czy też skórek do nich. Ja słyszałem, ogrywałem, bawiłem się świetnie, a w szczególności wersja Source. Czemu w ogóle o tym wspominam? Ponieważ każda moja godzina gry spędzona w Wietnamie uświadamiała mnie, jak bardzo ta gra przypomina tę wyżej wymienioną. Naprawdę. Ale dobra, zacznijmy od początku. Military Conflict Vietnam jest ona nastawiona w 100% na rozgrywkę wieloosobową, także nie oczekujcie kampanii czy jakiejkolwiek fabuły. Będziecie postawieni przed 6 trybami, w których nie ma żadnego zaskoczenia. Wiadomo, przejęcie flagi, team deathmatch, dominacja, no klasyka. Ale nie uważam to oczywiście za wadę, bo mi te tryby jak najbardziej odpowiadają. Gorzej, że prawdopodobnie w połowę w nich nie zagracie nigdy. Ale dlaczego? To opowiem później. Do meczów można dołączyć na dwa sposoby. Pierwszy to szybki, gdzie wybieracie, w jaki tryb chcielibyście zagrać, na jakiej mapie, a jest ich aktualnie 7. Po czym gra dołącza was do konkretnego serwera z wybranymi wcześniej ustawieniami. Natomiast drugi to manualny, gdzie otwieracie wprost wyszukiwarkę serwerów niczym w Counter-Strike'u bądź Garry's Modzie i to jest bardziej preferowana przeze mnie metoda. Natomiast teraz przechodzimy do tego, co fani strzelania lubią najbardziej, czyli bronie, system strzelania oraz poruszanie się. I tutaj moim zdaniem gra broni się w połowie. Wchodząc na serwer macie do wyboru 6 klas: strzelec, snajper, inżynier i radioman. Mocno przypominają swoje odpowiedniki w Battlefieldzie, ale osobiście uważam, że są one zrobione na siłę. Klasy praktycznie niczym się nie wyróżniają, gdyż bronie, którymi władają, często są używane przez inne, a przedmioty są nierzadko mało przydatne.
Radioman posiada nalot z góry, inżynier miotacz ognia oraz miny, a snajper wiadomo, karabin z lunetą. I to rozumiem, ale reszta jest imo bezużyteczna. Dla przykładu taki medyk. W teorii posiada zestaw leczniczy, ale co z tego, skoro TTK jest tak niski, że nim ktokolwiek taką paczkę dostanie pod nogi, już dawno gryzie piach. Podobnie jest ze strzelcem posiadającym torby z amunicją. Nim wam się w ogóle wyczerpie amunicja, już dawno wy będziecie leżeć. I nie chodzi o to, że mam jakiś duży problem z klasami, ale nie czuć, żeby były one jakoś super unikatowe, a da się to zrobić lepiej, nawet poprzez proste rozdzielenie broni. A tych jest całkiem sporo, muszę przyznać, bo każda ze stron konfliktu ma swoje własne zestawienia gnatów. Zaczynając od zwykłych pistoletów maszynowych MP40, Pepeszy bądź Skorpiona, przez Bara, Thompsona, Garanda lub Springfielda, kończąc na Kar 98K, Mosin Nagant i walonym RPG. Pod tym względem jest w czym przebierać, także każdy z pewnością znajdzie coś dla siebie. Tym bardziej, że strzelanie jest przyjemne, czuć kopa broni, odrzut jest akceptowalny. Odgłosy co prawda mogłyby być lepsze, ale nie ma co narzekać, bo jako tako naprawdę dają radę. Natomiast responsywność postaci również jest bardzo w porządku, no ale to silnik source. Wiadomo, jeżeli graliście kiedyś jakieś tytuły od Valve, to wiecie, o jakiej responsywności mówię. Jeżeli kogoś to jara, to możecie również w małym stopniu przebierać swojego żołnierza. Dla mnie to zbędne, ale no jest coś takiego, więc wspominam. A! Jest jeszcze jakiś system levelowania postaci, ale on kompletnie nic nie daje, bo tak naprawdę wszystkie bronie są dostępne od samego początku. Po co w takim razie zapytacie? Nie wiem, odpowiem. I w zasadzie to chyba wszystko. Gra na tę chwilę jest jak najbardziej grywalna w kontekście mechanik, a twórcy zapowiadają, że do premiery jeszcze daleko i z pewnością nas jeszcze zaskoczą nową zawartością. Do tego bezpłatnie. To znaczy kupując grę raz, nie użycie później żadnych mini DLC czy dodatków. I tutaj powoli przechodzę do największego moim zdaniem problemu z grą. Cena. Aktualnie na Steamie produkcję możecie nabyć za polskie 80 złociszy, czyli około 20 dolków. To naprawdę dużo za grę takiego kalibru, gdzie reklama opiera się głównie na haśle nowa gra na silniku Half-Life 2 czy tam Source. I najwidoczniej uważam tak nie tylko ja, bo serwery świecą pustkami. W godzinach szczytu widziałem maksymalnie dwa pełne serwery po 18 graczy na każdym. To mało. Jeżeli uważacie, że gra jest warta tych pieniędzy, śmiało kupujcie, bo z czystym sumieniem mogę polecić ją każdemu fanowi strzelanek, a dzięki takim ludziom jak wy, społeczność tej gry urośnie. W przeciwnym wypadku wielce prawdopodobne jest, że dopóki cena nie spadnie przynajmniej o połowę, ogranie jakiegokolwiek innego trybu niż Team Deathmatch będzie niemożliwe lub graniczyło z cudem.
Jeżeli dotarłeś do końca, dziękuję Ci za wysłuchanie tego. Jak masz ochotę, oceń poprzez zostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło. Także trzymajcie się. Hej!